Witam, witam wszystkich tutaj serdecznie.
Dobra. Sorry, że tak ekran podzielony, ale e, nie dało się inaczej zrobić. Nie mogłem inaczej zrobić. Dobra. To dzisiaj ogólnie ja wam tutaj pokażę, co to jest. To tak. Tu jest włącznik, oczywiście się włącza. To jest... A, to jest włącznik, jakby włącznik. Też tutaj jest całe zasilanie. Tu jest całe zasilanie. I to jest po prostu zasilanie. Tu procesor się robi. Ja wam pokażę, jak to działa. Włączam. I gdzie piszę serwer on. Gdy włączam, tu się stawia ta pochodnia. I tu idzie sygnał. Tu, tutaj, o, tutaj daję blok. To jest cały czas włączone. To sprawdzę cały czas to miejsce. Jeśli tu się pojawi blok, wtedy włącza się dalej jakby tutaj to zasilanie. Jak to powiedzieć? Serwer jakby to, to, to sprawdza. Tutaj by wyłączyć. Czemu to działa? Powinno. Wait. Coś, coś się zjebało. Aha. Dobra. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie, chcecie zobaczyć, albo dobra, w sumie nie. Chciałem, czy chcecie zobaczyć Żydów. Ale to, to nie, to bym musiał się o dziesięć tysięcy kratek przenieść. A mi się nie chce.
Teraz jak zrobię coś takiego, to serwer nie będzie działał. Nie? Dlatego, że tu włączyłem, jakby no, teraz wyłączę. Teraz włączę serwer i teraz, o, jeszcze raz pokażę. Wyłączymy. Czemu tak szybko? Czekajcie, czekajcie. No ale to chłop musiał się o dziesięć tysięcy kratek przenieść. Chcę zobaczyć na jakiej. Chcę zobaczyć, na jakiej kratce jestem. Masz tutaj. dziesięć tysięcy pięćset, tutaj sześćset trzy, dziesięć tysięcy sześćset trzy. Dobra. To włączam. O. No chodzi o to, że tu y, ta pochodnia to dalej poprowadza sygnał. Spójrzcie, teraz to podłączę i teraz to pochodnia i tu idzie sygnał. O, i teraz widzicie tu i się włączyło, dlatego że tu zrobiło to, że zrespił się diamond block. I jak to sprawdza, jak się ten diamond block, diamond block tutaj się pojawi, to wtedy to przekazuje sygnał dalej. Aha, to wtedy to tu, tutaj się respią no redstone. I, i to przekazuję tu. I teraz właśnie to zasilanie się włącza tutaj ogólnie. Na razie mam tylko zasilanie zrobione i, i, i na razie procesor. Chłodzenie chcę zrobić, żeby to jakoś wyglądało fajnie, ładne. No, tylko dyski w sumie są, będą ważne. Karta graficzna, można nazwać kartą graficzną, na przykład to. Yy, nie, nie to. Gdzie to jest? O, wiem. Na przykład to. Nie to. Nie to. Sorry. Gdzie to było?
O, tu. Na przykład to. Że serwer się jakby włączy. Dobra, chuj, tyle chciałem pokazać wam. Tak na razie. O, a jeszcze jedna rzecz. Właśnie, alarm. Tu jest jeszcze, zrobiłem jeszcze alarm. Zrobiłem check. Pa. Jak serwer jest włączony, włączam alarm. Alarm on. Kurwa, czy ja to dobrze napisałem? Czekajcie. Dobra, chuj. Dobrze. I teraz jak podejdę, to wykryło mnie, nie? Bo alarm jest włączony. I serwer wyłącza się po trzech sekundach. To jest tak zrobione, że teraz wyłączę. Wyłączony ser-, alarm. Podłą-, włączam to. Serwer działa. Włączam alarm i nawet jak rzucę tam pochodnie, tam widzicie, pochodnia jest, to znajdzie. Jest. Pochodnia, sorry. Dźwignia. Teraz, żeby to wyłączyć, to i tak, to tak działa. Jak serwer jest ten, jak jest serwer jakby włączony i włączę alarm, to on i tak nie będzie działał. Powinien nie działać. I nie działa, co nie? Yy, co to jest? Aha, to jest zabezpieczenie. O, jeszcze zabezpieczenie zrobiłem takie, że jakby to później jakoś to podłączę, tylko że jakby się, nie wiem, ktoś, jakiś taki większy alarm, to wtedy na przykład jakiś, nie wiem, ktoś by chciał zbombardować ten budynek, co nie? No to wtedy yy, się ten cały budynek z yy, bedrocka będzie wtedy, jakby się zamieni na bedrock.
Napiszcie, co sądzicie o tym. To ja to budowałem sam wszystko. Co my tu mamy? Dobra. Tu jeszcze, dobra, włączmy jeszcze raz, pokażę wam. Kur. To też tak działa, jak włączę alarm i później włączę to, to to nie działa. Widzicie teraz y, alarm nie zadziała. Wiecie dlaczego? Bo y, tutaj bym musiał dać y, tutaj bym musiał dać taki fioletowy, nie? To się, on się nazywa powtórzenie. Y, fioletowy zamiast tego, tego, tego tutaj pomarańczowego command blocka. Dlatego, że fioletowy powtarza i on sprawdza cały czas, czy on sprawdza akurat, czy tu jest diamond block. Ten diamond block się respi wtedy, gdy włączę serwer. I on sprawdza cały czas. A, a alarm sprawdza raz. I jak raz sprawdzi, to dalej przekazuje sygnał, żeby zadziałał ten alarm. Ale teraz włączyłem najpierw. Wiecie, dlaczego nie dałem tego fioletowego? Bo to mi cały czas by się wyświetlało, jakbym włączył alarm, że znaleziono blok, znaleziono blok. I to by mi przeszkadzało. Dlatego zrobiłem to tak, że jak chcę włączyć alarm, to muszę najpierw zresetować, jakby najpierw włączyć serwer i dopiero później mogę włączyć alarm. O, czekajcie, bo... Dobra, włączamy serwer. Serwer włączony. Teraz alarm. Alarm tam po kilku sekundach się yy, włącza. Tutaj właśnie buduję tą Amerykę. To jest Ameryka. Powoli. Teraz jak podejdę i widzicie, już mnie znala znala znalazło. Już mnie znalazło i teraz się serwer wyłączy. Alarm dalej jest włączony, nie? Czyli jakbym ktoś chciał wejść, to ja mam, jakby cały czas by mi się to wyświetlało, że alarm włączony. No. To jest... Yy, jeszcze wam pokażę.
Tutaj chciałem coś zbudować, ale mi nie wyszło. I no, niestety nie wyszło. No, pokażę zaraz, fajnego skina mam. Tu drogi, za niedługo będę robił. Tylko na razie się zajmuję tym serwerem. A ogólnie ten serwer to będzie taki... Ameryka to... Zaraz zrobię tą Amerykę, to będzie wszędzie jakby jakieś tam komputery, coś takiego. I... I ten serwer to będzie taki główny komputer. Wiadomo, o co chodzi. Tu jest jeszcze taka komenda fajna. To jest alarm tutaj. I to jakby test for szuka gracza. Tutaj jest e, małpa E, czyli najbliższy jakikolwiek przedmiot albo gracz. Tu say alarm, czyli się na czacie wyświetla alarm. Tutaj przekazuje sygnał dalej. Tu się stała pochodnia. No. Dobra, to na tyle z tego live'a. Więc siema.